Cześć, nazywam się Karol ze Spotcuts Film i jestem filmowcem ślubnym. Dzisiaj nieco krótszy i nieco inny film niż zwykle. Takie swego rodzaju podsumowanie, ale też taka pewna noworoczna zapowiedź tego, co się będzie działo na moim kanale. Mimo że ten kanał ma już kilka lat, to jednak dopiero niedawno zdecydowałem się na tworzenie na nim treści, które mogłyby służyć również Wam. Chciałbym zatem dać Wam coś od siebie, ale też myślę nauczyć się czegoś od Was. Ten kanał i informacje w nim zawarte chciałbym kierować przede wszystkim do filmowców ślubnych lub ewentualnie fotografów, którzy prócz zdjęć chcą po prostu wejść również w wideo. Jednak będę się starać działać też tak, by nie rozpraszać się na inne podgatunki filmowe. Od tego są inne miejsca, gdzie działam, a zatem tutaj możecie liczyć na konkret właśnie w Waszych dziedzinach. A zatem w tym roku planuję dla Was filmy, w których będę Wam opowiadał o moich doświadczeniach w pracy z danym sprzętem. Nie tylko będzie to sprzęt filmujący, ale także dźwiękowy czy oświetleniowy. Nie trzymają mnie żadne umowy z markami, więc możecie liczyć na oceny tych sprzętów bez litości, bowiem mam swoje osobiste wymagania i wiem, czego potrzebuję w tych czasem bardzo szybkich, jak sami wiecie, często stresogennych warunkach, jakim są właśnie reportaże ślubne. Chciałbym także dać Wam filmy, w których opowiem Wam więcej o samym doświadczeniu w pracy filmowca ślubnego. I przy tej też okazji proszę Was mocno, napiszcie też, czego potrzebujecie w komentarzach pod tym filmem. Prośbę kieruję szczególnie do początkujących filmowców, czy też fotografów, którzy z filmem po prostu zaczynają i którzy być może jeszcze czują małą dezorientację w tych tematach. Napiszcie proszę, czego jeszcze nie wiecie, co sprawia Wam problemy i jakie wyzwania przed Wami stoją. Postaram się Wam pomóc, byście mieli konkret informacji na temat tego, czego doświadczyłem osobiście. Oczywiście pod warunkiem, że realnie tego doświadczyłem. Nie chcę bowiem udawać znawcy tematu, jeżeli czegoś po prostu będę nie wiedział. Przy okazji Nowego Roku chciałbym też Wam życzyć kolejnego i jeszcze lepszego sezonu ślubnego. Chciałbym życzyć też nam, byśmy mogli sobie tutaj po prostu wzajemnie pomagać. A zatem działamy i mam nadzieję do następnego filmu.